Wieczorne obżeranie to cichy morderca Twojej regeneracji, bo jeśli nie przestaniesz jeść minimum 3 godziny przed snem, to możesz zapomnieć o prawdziwym odpoczynku, sile i porannej energii, której tak bardzo Ci brakuje. Twój organizm ma nocą jedno fundamentalne zadanie: zregenerować się, odbudować mięśnie, uregulować gospodarkę hormonalną i wyczyścić system nerwowy z całodziennego przeciążenia. Ale jeśli Ty pakujesz w siebie jedzenie o 21 czy 22, to dajesz ciału inne polecenie. Zamiast się naprawić, musi trawić, walczyć z insuliną, produkować enzymy i utrzymywać aktywność układu trawiennego, który powinien być już dawno uśpiony. Jeśli w nocy trawisz, to nie regenerujesz. Melatonina, która odpowiada za głęboki sen, nie może się wydzielać prawidłowo, bo insulina cały czas krąży po Twoim krwiobiegu. Hormon wzrostu, czyli ten, który odpowiada za odbudowę tkanek, mięśni i siłę, nie zostanie uruchomiony, bo organizm traktuje cię jak w trybie dziennym. Twój sen, zamiast być odżywczy i głęboki, staje się płytki, przerywany i nieefektywny. Budzisz się zmęczony, ociężały, z bólem głowy albo mgłą mózgową, której nie rozwiąże nawet podwójne espresso. I nie masz pojęcia, że to nie stres, nie brak snu, nie nadmiar obowiązków, tylko ta jedna banalna decyzja, że jesz zbyt późno. Zrób sobie eksperyment, który zmieni ci życie. Przez 7 dni przestań jeść 3 godziny przed snem. I nie tłumacz sobie, że to lekki posiłek, fit batonik czy jogurt, tylko zrób twardy post wieczorem. Ostatni posiłek 3 godziny przed snem. Białko i tłuszcz. Żadnych węgli, zero cukru i zero śmieci. Do snu tylko woda, żadnych herbatek i żadnego alkoholu. Obserwuj, co się stanie. Sen będzie głębszy, rano obudzisz się bez budzika i z nową energią, której nie czułeś od miesięcy. Głowa będzie czysta, ciało lżejsze, a testosteron znowu zacznie robić swoją robotę. Bo prawda jest brutalna. Jeśli jesz późno, to sabotujesz samego siebie. Twój wieczorny apetyt to nie głód, to nawyk, który kradnie ci siłę, testosteron i dyscyplinę. A skoro nie masz odwagi powiedzieć sobie stop przed snem, to rano nie dziw się, że znów przegrywasz. Każda noc to bitwa i to, czy ją wygrasz, zaczyna się od tego, co i o której wrzucasz na talerz wieczorem. Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, napisz dowolny komentarz, zostaw lajka i subskrybuj ten kanał po więcej tego typu filmów.